Widzę coś takiego dziwnego w tej wodzie, to może być szczupak. Jest! Mam! Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy łowić u Wojtka na stawie. Będziemy łowić tu u Wojtka na tym stawiku jego. I mam nadzieję, że coś się uda, bo widać, że już ryby wychodzą. Widzieliśmy kilka kolorowych ryb. I od razu mówię wam, że na, na końcu odcinka wrzucę wam e, urywki ze spinningu, który nagrywałem wczoraj z Wojtkiem. I mam fajne tam ujęcia, więc wrzucę je wam na koniec po prostu tego odcinka. Dobra, rozkładamy sprzęt. Ja lecę na spławik stały jednogramowy. Wojtek na sześciogramowy, ten co łowił sumiki. Przynęty to standardowo czerwony robak, kukurydza i chlebek. Dobra, spławiki mam już zarzucone. Tu jest mój, tu jest Wojtka i lecimy. Dobra, taktyka zmieniona, ja łowię na chlebek na tym spławiczku, a Wojtek na robaka. Słuchajcie, było branie. O, jest. Nie ma. X D. Lecimy teraz z widerkiem. Nie wiem, co się dzieje z tymi rybami.
Cztery wędki zarzucone i...
Cztery wędki zarzucone. Ja zarzuciłem trzy, Wojtek jedną. I totalnie się nie dzieje nic. Jakieś tam trzy odjazdy czy dwa miałem. I kompletnie nic poza tym.
No czemu to tak zwiewa?
Dzień drugi. Kolejne podejście. Wojtek założył robaka jak na suba. Jest pierwsza ryba. W dniu drugim. Takie maleństwo. Ja cię kręcę. Coś się dzieje.
Kolejne branie u Daniela.
Idzie.
Jest.
Karaś, kolejny karaś.
Nie, za dużo tego u mnie.
O, o, o. Cyk. Dobra, jest karaś taki o. Maluszek. Taki maluszek. Lecimy z nim do wody.
U Daniela jest branie?
Jest ryba. Kolejny karaś.
No nie.
Taki oto karasek. Lecimy z nim do rowu. Dobra, lecimy z karasiem do wody. Hopa. No i karaś jest wpuszczany. Cyk. Dobra. Zakopał się w liściach. O, dobra, odpłynął. Mam branie. Ło, karaś kolejny. No i mam dwa zestawy, no nie, najgorzej.
No.
Dobra, lecimy z nim do rowu. No i znowu wpłynęła pod...
Daniel ma rybę.
Taki karasek. I lecimy z nim do rowu znowu. Cyk. Popłynął. I lecimy dalej. Może jeszcze jakieś karasie się trafią. Dwa brania w tym samym czasie. Obok siebie spławiki. Mu jest strasznie słabo widać na kamerze, ale... ale widać. W tym miejscu cały czas biorą tutaj. Tutaj kiedyś były lilie. Koło tego cały czas siedzą te karasie jak na razie. Ale mega piękna pogoda jest dzisiaj. Idealna wręcz na łowienie. Pływa leciutko.
Idzie. Mały karasek kolejny. Odławianie karasi normalnie. Lecimy z tym karasiem do, do rowu. O, piesek. Chcesz? <laughs> Dobra, lecimy z nim do rowu. O, ten to szybko popłynął. Dobra, lecimy dalej. Jest o wiele lepiej niż było wczoraj. Widać, że więcej ryb się kręci po wodzie. I lecimy, może złapiemy tego karpia, co tutaj zawsze tak wypływa, koi. Dobra, my już kończymy łowienie. Wpadło kilka karasi. Teraz po zakończeniu zobaczycie kilka nagrań z wyprawy spinningowej. Niestety była krótka i testowałem tylko kamerę, ale wpadł szczupaczek, więc możecie to zobaczyć. I piszcie w komentarzu, czy chcecie wyprawy spinningowe. Dobra, a więc dzięki wielkie i do następnego. Ale to jakoś po... Widzę coś takiego dziwnego w tej wodzie, to może być szczupak. Jest! Mam!
Czekaj, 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 czekaj.
Jest pistolecik!
Ludzie. Daniel ma szczupaka.
Mam go!
Nie wierzę.
Patrzcie to, jaki piękny.
Piękny. Pierwsza ryba na tą wędkę.
Ochrzczona.
No. Ale to jest ten sam, co na mnie się, na mnie się rzucił.
Coś takiego. Piękna ryba.